Stolica Apostolska po raz pierwszy w historii beatyfikowała całą rodzinę. Dlaczego? Ponieważ to motywacja religijna sprawiła, że oni przyjęli ludzi innej religii, innej, można powiedzieć, narodowości, chociaż tego samego obywatelstwa. I to pokazuje wcielenie w życie Ewangelii. I dlatego Stolica Apostolska zdecydowała właśnie o beatyfikacji rodziny Ulmów. I to jest bardzo piękne, że po raz pierwszy całą rodzinę. Ponadto informacja o rodzinie Ulmów i o tej beatyfikacji była wszędzie. Można powiedzieć, że beatyfikacja rodziny Ulmów była bez precedensu z dwóch powodów. Po pierwsze, ponieważ to była beatyfikacja całej rodziny, po raz pierwszy w historii Kościoła. A drugi powód to jest taki, że to była beatyfikacja bez precedensu, dlatego że było zainteresowanie niesamowite na całym świecie. Informacja o rodzinie Ulmów dotarła do setek milionów ludzi na całym świecie i praktycznie w bardzo wielu językach. I to pokazuje ogromne zainteresowanie i bardzo wiele rodzin również było zainteresowanych tą beatyfikacją i ogromne wzruszenie ludzi, kiedy dowiadują się o tej historii.
Co znaleźli w Ewangelii, że zdecydowali się, by pomagać Żydom? Czy to była właśnie ich inspiracja?
Pozostała Biblia po rodzinie Ulmów. I tam, blisko przypowieści o dobrym Samarytaninie, Ulmowie napisali tak, czyli że chcą żyć zgodnie z Ewangelią, zgodnie z tą przypowieścią. A właśnie dobry Samarytanin udzielił pomocy osobie żydowskiego pochodzenia. Ale nie chodzi tylko o te osoby, ale w ogóle o otwarcie na drugiego człowieka. To była bardzo szczęśliwa rodzina. To była bardzo wierząca rodzina. Zrobiliśmy badania naukowe, w których miejscach Polski najbardziej pomagano ludności żydowskiej. Po przebadaniu kilku tysięcy przypadków pomocy widać, że w rejonach Polski, gdzie była większa religijność, uratowano więcej osób narodowości żydowskiej. Kiedy rozmawiam z ocalonymi Żydami w Tel Awiwie, w Jerozolimie, w Jafie, oni mówią tak, że często osoby, które ich ukrywały, to były osoby bardzo głęboko religijne. Bo kiedy nie było żadnych innych argumentów, żeby przetrzymać, ryzykując życie własnej swojej rodziny, to argument religijny, że to ze względu na wiarę, na Chrystusa, na Ewangelię. To był jedyny argument, który sprawiał, że te osoby były ukrywane do końca wojny. Co więcej, w Markowej do końca wojny, także po zabójstwie rodziny Ulmów, uratowało się Ponad 20 osób. Właśnie z pomocą tych, którzy byli mieszkańców Markowej. I jeszcze jest taka bardzo ważna rzecz, że jest takie historyczne i bardzo ważne zdjęcie. Na stole u rodziny Ulmów leżało zdjęcie dwóch Żydówek. Jedna ma gwiazdę Dawida, widać to wyraźnie. Między nimi jest dziecko, a z tyłu jest taki pan na rowerze. I teraz, kiedy Niemcy przyszli i strzelali w sufit, to krew ofiar zamordowanych z sufitu spadała właśnie na to zdjęcie. I to zdjęcie ocalało do dzisiaj. I co jest ważne, że na tym zdjęciu ta pani z gwiazdą Dawida to jest pani Reszla Bezem, która została ratowana w rodzinie Szylarów, a to jest rodzina Ulmów także. I na jednym zdjęciu mamy życie i śmierć. I bohaterstwo tych osób, które ryzykując własne życie, ratowały życie drugiego człowieka.
Czy rodzina Ulmów była świadoma, że może umrzeć i czy mimo tego, dlaczego mimo tego zdecydowali się ratować Żydów?
Rodzina Ulmów była świadoma tego, że może zginąć, dlatego że niedaleko ich domu rozstrzeliwano Żydów. Oni wiedzieli, że to nie ma żartów. Ponadto w Łańcucie i na Podkarpaciu były znane przypadki tego, że Niemcy mordowali Polaków za to, że pomagali ludności żydowskiej. Oni byli świadomi niebezpieczeństwa, ale mimo to zdecydowali się przyjąć te osoby, którym groziła śmierć, ryzykując własne życie.
Czy Ulmowie angażowali się w życie kościoła i w życie lokalnej społeczności, mimo że mieli liczne grono dzieci i oczywiście musieli też pracować?
Świadectwa mówią, że rodzina Ulmów była rodziną bardzo religijną. Należeli do różnych wspólnot parafialnych, ponadto byli co niedziela na mszy świętej, wspólnie modlili się, odmawiali różaniec. To była bardzo religijna rodzina i właśnie wydaje się, że ta motywacja religijna bardzo wpłynęła na to, że ich dom był otwarty dla innych ludzi, że tak wielu osobom pomagali. I to nie tylko tym ośmiorgu Żydom, którzy z nimi razem zginęli, ale także innym osobom i innym Żydom wcześniej.
Czy zachowały się jakieś świadectwa osób, które znały rodzinę Ulmów?
Zachowało się wiele świadectw osób z Markowej, które znały rodzinę Ulmów. I te świadectwa ukazują, że Ulmowie byli bardzo religijną i bardzo szczęśliwą rodziną.
TVP Info. Wiesz więcej.